Cześć, witajcie. To jeszcze raz ja, Zuza w trasie, a właściwie Zuza w transie, bo dzisiaj mam jakiś taki dzień, że płynie, płyną przeze mnie różne rzeczy i postanowiłam nagrać <clears throat> się dla Was. W odpowiedzi na mój film o narcyzach i o tym, jak kobieta sama pozwala i jest współodpowiedzialna za to wszystko, co się dzieje wokół niej, chciałam odpowiedzieć na kilka komentarzy. Przede wszystkim bardzo Wam wszystkim dziękuję za tyle komentarzy, za tyle serca. Nie spodziewałam się, że tyle Was odpiszę i raczej nie wiem czemu, ale gdzieś tam jakiegoś hejtu bardziej się spodziewałam. Ale widzę, że bardzo dużo świadomych kobiet tutaj jest w internecie i na świecie i to mnie bardzo napawa dużym optymizmem. Okej, ale dlaczego się nagrywam dzisiaj, teraz? Dlatego, że kilkoro z Was, kilka z Was napisało do mnie, że mi współczują. Teoretycznie bardzo dziękuję, ale praktycznie chciałabym, żebyście mi nie współczuły, bo jeżeli mi współczujecie, to znaczy, że nie zobaczyłyście tam czegoś i dlatego jest to nagranie dodatkowe. Proszę mi nie współczuć, dlatego że ja, ja w żaden sposób nie żałuję tego, co się stało. Nie żałuję tego, co się stało, dlatego że te wydarzenia niosły ze sobą dla mnie bardzo dużą lekcję. To po pierwsze. Olbrzymią lekcję. Gdybym nie weszła w tą relację, to nie dowiedziałabym się o sobie bardzo wielu rzeczy, że jestem tak silna, że mogę znieść tyle mm, trudnych momentów, tyle bólu. Po drugie, nie wiem, czy pamiętacie, w jednym z lub w dwóch moich filmach mówię o tym spektrum takim, że wszystko jest dualne i że y, wszystko, co nas spotyka, ma wiele aspektów, a nie tylko jeden, który my widzimy przez swoją soczewkę. Dlatego ja nie żałuję tego, co się stało, dlatego że gdybym żałowała tego, co się stało, to musiałoby znaczyć, że nie potrafię być wdzięczna za to, co się stało. A jestem wdzięczna <laughs> za to, co mnie spotkało, dlatego że przez tego człowieka, przez tego psychopatę zaczęłam wyjeżdżać do Holandii. Przełamałam swój strach przed wyjazdami zagranicznymi. Przez niego e, kąpałam się w morzu, pływałam w wodzie bez gruntu, gdzie ja generalnie no raczej boję się wody, bo kiedyś się topiłam jako dziecko i nie sądziłam, że ten strach kiedyś przełamię. A, a będąc z nim nad morzem, okazało się, że zostałam postawiona w takiej sytuacji, mm, albo idziesz ze mną do wody, albo zostajesz na brzegu, bo nie chcę słuchać twojego jęczenia. Bo weszliśmy do wody. No wiadomo, woda była słona, jak to w morzu. Im dalej, tym czułam się bardziej zestresowana i zaczęłam ten strach jakiś tam swój okazywać. On mi zadał krótkie pytanie. Słuchaj, pływałaś już kiedyś? No, pływałam. No więc albo idziesz ze mną do wody i pływamy tam dalej. Mówi, nie bój się, gdy jak się będzie coś działo, to ja ci pomogę. Ale nie masz już o tym strachu, albo jeżeli wybierasz się bać, to zostań na brzegu, nie idź tam ze mną. No i słuchajcie, ja poszłam do tego morza. Gdzieś odpuściłam całkowicie lęk, zapomniałam po prostu o nim, nie zabrałam go ze sobą do tej wody. Nagle się okazało, że ta woda, która zalewała mi wcześniej nos, oczy i usta i, i wydawało mi się, że to jest coś nie do zniesienia, nagle po prostu przestało mi to przeszkadzać. I nagle okazało się, że pływam w morzu bez gruntu, w obcym kraju i nie boję się. I to mi pokazało, że jedyne ograniczenia w naszym życiu to są te, które sobie sami na siebie nakładamy. Dlatego nie mogę żałować tego, że go poznałam. Bo wydarzyło się jeszcze wiele innych pozytywnych rzeczy. O niektórych nie mogę wam powiedzieć, bo są nielegalne. Ale przede wszystkim poznałam nowy kraj, poznałam tam bardzo ciekawych ludzi i przekonałam się na swój własny temat, że potrafię o wiele więcej i jestem w stanie zrobić o wiele więcej niż w całym swoim życiu przypuszczałam. Potrafię przełamywać swoje lęki, potrafię się porozumiewać po angielsku. To był w ogóle sztos. Zostałam tam w pewnym momencie sama, w miejscu, gdzie pracowaliśmy. Przyszli sąsiedzi nasi i zaczęłam z nimi po angielsku rozmawiać. Tak nagle, bez wcześniejszych w ogóle jakichś ćwiczeń, lekcji. Ja się uczyłam angielskiego w moim całym życiu chyba rok tylko w szkole. I to nie była nauka jakoś bardzo obfita w dobre oceny i niewiele rozumiałam, ale całe życie słuchałam piosenek po angielsku i lubiłam oglądać filmy z polskimi napisami, także w oryginale, w języku angielskim. I słuchajcie, nagle ten człowiek podszedł do mnie i okazało się, że ja z nim się potrafię porozumieć po angielsku. Na to się zjawił mój psychopata No i powiem szczerze, że zdębiał, bo on sobie w ogóle nie wyobrażał czegoś takiego, że ja mogę się porozumiewać po angielsku. A dodam jeszcze, że on mimo swoich e, zdolności manipulacyjnych e, był totalną nogą z języków i on w ogóle po angielsku nie umiał się dogadać, więc nagle wskoczyłam na jakiś taki wyższy poziom. Nie wiem, czy on zaczął mnie bardziej szanować, czy może zaczął się mnie bardziej bać, bo się okazało, że potrafię więcej niż on, ale dla tych właśnie kilku rzeczy nie żałuję tego, co się stało. I, i nigdy w życiu niczego nie żałuję. Dlatego, że gdybym żałowała, to by znaczyło, że jestem ślepa i że nie reflektuję nad sobą i że nie widzę w ogóle tych dobrych aspektów każdej sytuacji. A wierzcie mi, każda sytuacja, która was spotyka, każda najbardziej czarna z czarnych dup, która was spotyka, ona jest po coś. I ona niesie ze sobą zarówno cierpienie, jak i bardzo dobre dla was skutki. Tylko w waszej gestii jest je zobaczyć. Dlatego nie żałujcie. Nie żałujcie nigdy, bo każde wydarzenie, każda rzecz, która się nam przytrafia, każdy człowiek, którego spotykamy na swojej drodze, to nie jest przypadek. To wszystko nam coś pokazuje. I z każdego takiego zdarzenia, które teoretycznie jest negatywne dla nas, wystarczy szerzej spojrzeć na to i jestem pewna, że w każdym takim wydarzeniu znajdziecie dla siebie coś pozytywnego. To nie był mój jedyny związek, taki, no, że tak powiem, beznadziejny przypadek. Byłam też związana kiedyś z mężczyzną, który też był, powiedzmy, byłym przestępcą. I <laughs> straciłam bardzo dużo pieniędzy, pamiętam wtedy, w tej relacji. Ale zyskałam niesamowite doświadczenia. Ja zaczęłam podróżować, wtedy pierwszy raz zaczęłam wyjeżdżać do Niemiec. Poznałam niesamowitych rehabilitantów, bo w jego rodzinie była osoba niepełnosprawna i ponieważ bardzo się tam poświęcałam w tej relacji, poznałam niesamowitych rehabilitantów, którzy pracują z niepełnosprawnymi dziećmi i mam tak duże doświadczenie, że potrafię dzisiaj przy-, wykonywać przeróżne masaże, potrafię przynosić ulgę ludziom z jakimiś przykurczami. No nie zdarzyłoby się to, gdybym nie weszła w ten teoretycznie fatalny dla mnie związek. I tak spróbujcie zareflektować, sięgnąć przez chwilę pamięcią. Jeżeli żałujecie w życiu czegoś, to znaczy, że nie widzicie, że tam była dla was lekcja i tam była dla was wartość.
Dlatego proszę mi nie współczuć i proszę mi nie zazdrościć. Tylko to, co ja bym chciała wam dzisiaj najbardziej przekazać, to jest to, żebyście zaczęli patrzeć, naprawdę patrzeć na siebie, na swoje życie, na ludzi, którzy was otaczają i widzieć, i widzieć naprawdę, co oni wnoszą do waszego życia. Bo osoba, która teoretycznie oszukała mnie na przykład na pieniądze, tak praktycznie dała mi bardzo dużo wiedzy i bardzo dużo e, możliwości, z których ja skorzystałam, a ja wcześniej ich sama w sobie nie widziałam. Tak samo ten mężczyzna, e, przy którym gdzieś tam poniosłam duże straty finansowe, on był tą osobą, która zachęciła mnie do otwarcia własnego biznesu. Ja, słuchajcie, jestem florystką też z zawodu i ja dzięki niemu otwarłam swoją własną kwiaciarnię. No. I prowadziłam ją kilka lat z powodzeniem. I bardzo szybko zdobyłam swoich klientów, takich stałych, i miałam bardzo dobrą renomę. Ale przez to, że nie miałam granic i przez to, że gdzieś tam zabrakło zdrowego rozsądku, no to ten interes straciłam. Ale był taki moment, że to był bardzo duży sukces. Bardzo duży sukces. Ale gdzieś tam wtedy nie potrafiłam z tego wyciągnąć dla siebie właśnie tej lekcji, ale widzę ją teraz. I tak jak sięgnę pamięcią, każdy z mężczyzn, który, którzy te, teoretycznie przynieśli mi jakieś tam negatywne doświadczenia, z każdym z nich wiązało się dla mnie coś dobrego. I to nie tylko jedna rzecz, tylko więcej niż jedna rzecz. Dlatego otwórz oczka i otwórz serce. I zobacz, że jeżeli spotyka ciebie coś złego, to tam za tym złem schowane jest dobro zawsze. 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 Tylko wystarczy je zobaczyć. I wtedy nie ciągniesz za sobą w życiu jakiegoś ciężaru i żalu, że takie złe rzeczy cię spotkały, tylko widzisz te dobre rzeczy i wtedy te zdarzenie negatywne, które mogłoby się stać traumą, ono jest po prostu czymś, co cię wzbogaciło i ty potrafisz być za to wdzięczny. Bo ja tak naprawdę jestem wdzięczna za tych wszystkich mężczyzn, których w życiu spotkałam, z którymi miałam relacje. I mogłam powiedzieć, że spotykałam fatalnych mężczyzn.
Ale ja tak nie mówię teraz, dlatego że ja potrafię też zobaczyć te wszystkie pozytywne rzeczy, które każdy z nich mi dał lub u mnie spowodował. Dzięki każdemu z nich urosłam. Dzięki każdemu z nich urosłam. I taka jest właśnie prawda. I dlatego przytrafiają nam się te kiepskie sytuacje. I dlatego napotykamy tych facetów jakichś takich nie bardzo. Bo każdy z nich to jest jakby nasze lustro, tak? On ci dokładnie pokaże, gdzie ty siebie nie szanujesz. On ci dokładnie pokaże, gdzie ty nie masz granic. Wszystko jest po coś. Także proszę mi nie współczuć, tylko proszę spojrzeć na swoje życie i zobaczyć, jakie jest. Pełne, pełne, absolutnie pełne wszystkiego. I wyciągać najlepsze rzeczy dla siebie. I rosnąć, bo właśnie na tych, na tych relacjach, <clears throat> które są takie nieudane teoretycznie, ty masz największą okazję urosnąć. Pozdrawiam Was z całego serduszka. Do zobaczenia.